W małym miasteczku na Mazowszu, gdzie zimy gryzą jak wilk w gardło, a ulice toną w śniegu, stałem za ladą swojej rodzinnej knajpy pod dębem. Była to noc, kiedy świat zamarł, a ja, Jan Nowak, czułem, jak moje serce zamarza wraz z nim. Trzy miesiące dzieliły mnie od złamania przysięgi złożonej umierającemu ojcu: nie zmieniaj menu, synu, bo to nasza krew i honor. Ale knajpa tonęła w długach, klienci odchodzili do modnych bistro w Warszawie, gdzie podawano dekonstruowane bigosy z pianką. Mój gulasz wołowy, receptura ojca od lat siedemdziesiątego, był prosty jak życie na prowincji: mięso, ziemniaki, marchew, cebula, bulion i zioła, duszone powoli, aż smaki się przegryzą. Ale w tych czasach prostota to klątwa. Moja narzeczona odeszła dwa miesiące temu, rzucając mi w twarz: Jan, ty nie czcisz pamięci ojca, ty w niej gnijesz. Ta knajpa umiera, a ty z nią, bo boisz się zmian. Miała rację. Rachunki piętrzyły się jak śnieg, a ja liczyłem je po raz setny, gdy zamieć uderzyła z furią. Drogi stały się pułapką, prąd mrugał, a ja, zamiast zamknąć wcześniej, zostałem z uporu, z nawyku, z tej głupiej lojalności wobec pustych stołów. O ósmej czterdzieści siedem drzwi otworzyły się z hukiem wiatru, wpuszczając mężczyznę w drogim płaszczu, obsypanego śniegiem. Wysoki, po pięćdziesiątce, z ostrymi rysami i siwymi włosami, niósł się z godnością, która nie pasowała do naszej dziury. Dzięki Bogu, westchnął z lekkim warszawskim akcentem. Szukałem czegokolwiek otwartego. Podajecie jeszcze jedzenie? Tak, proszę pana, odpowiedziałem, bo w takich miasteczkach zawsze się odpowiada. Usiadł przy oknie, choć za szybą wirowało tylko biel. Podając kawę i menu, dostrzegłem w jego oczach coś znajomego, zmęczenie, ale i władzę. Przeglądnął kartę z miną, którą znałem, uprzejme rozczarowanie. Co polecasz? Spytał. Gulasz wołowy, nasza specjalność od otwarcia. Z ziemniakami, chlebem i sałatką. Kiwnął głową, oddał menu i spojrzał na telefon. Brak sygnału, oczywiście. Zamieć wyłączyła wszystko. W kuchni, nalewając gulasz, czułem ciężar. Receptura ojca, wołowina duszona cztery godziny, zioła tymianek, liść laurowy i ten sekretny dodatek, majeranek, wsypywany na końcu, by nie zdominował, tylko szepnął. Ojciec mawiał: Jan, dobre jedzenie to jak dobra przyjaźń, nie spieszy się, a smak rośnie z czasem. Ale co z tego? To było jedzenie na pocieszenie, nie na sławę. Podając talerz, zerkałem na niego ukradkiem. I wtedy mnie olśniło. Andrzej Wiśniewski, najgroźniejszy krytyk kulinarny w Polsce. Ten, C E O zamknął restaurację z trzema gwiazdkami w Krakowie jedną recenzją w Kuchni Polskiej. A ja mu podałem prosty gulasz w umierającej knajpie. Serce mi waliło. Cofnąłem się za ladę, udając, że czyszczę ekspres.
Wiśniewski podniósł łyżkę, powąchał, ugryzł. I zamarł. Łyżka brzęknęła o miskę. Patrzył w dół, jakby gulasz go uderzył. A potem łzy. Nie jedna, niedyskretna strumienie po policzkach człowieka znanego z lodowatych recenzji. Stałem jak wryty. Zatrucie? Alergia. Ale on wziął kolejny kęs, a ramiona mu zadrżały. Nie wytrzymałem, podszedłem. Panie, wszystko w porządku. Coś z jedzeniem? Podniósł wzrok, oczy czerwone, głos ochrypły. Skąd ta receptura? Każda przyprawa, każdy krok mów. Siedziałem naprzeciw, zdezorientowany. To receptura ojca. Robił tak pięćdziesiąt lat. Wołowina, warzywa, bulion, pasta pomidorowa, zioła. Duszę powoli. Dlaczego? Zioła. Jakie dokładnie? Wymieniłem, wahając się przy majeranku. Sekret ojca, rozpoznałem po zapachu. Majeranek. Oczywiście. Powinienem pamiętać. Panie Wiśniewski, nie rozumiem. Co się dzieje? Przyznał się, że wie, kim jest. Jadłem w najlepszych restauracjach Europy, daniach za tysiące złotych. A ten gulasz smakuje dokładnie jak u mojej matki. Receptura, którą myślałem, że straciłem na zawsze. Powietrze zgęstniało. To niemożliwe, mówiłem. Ojciec stworzył to sam. Ale Wiśniewski spytał cicho, a może ktoś go nauczył? Opowiedział o matce, Katarzynie Wiśniewskiej. Przed ślubem i wyjazdem do Warszawy pracowała w knajpach na prowincji, marzyła o swojej. Jej gulasz był legendą, prosty, ale pełen miłości. Zmarła dwadzieścia lat temu, anewryzm, nagle, bez pożegnania. Receptury odeszły z nią, gotowała z serca, nie z kartek. Próbował odtwarzać, ale brakowało majeranku, tego sekretnego szeptu. Wyciągnął stare zdjęcie z portfela. Młoda kobieta w kuchni pod dębem, śmiejąca się z drewnianą łyżką, obok młody mężczyzna, mój ojciec z ramieniem wokół niej. Na odwrocie, Katarzyna i Stanisław, tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty dziewiąty rok, najlepsza partnerka w kuchni. Obiecuję nie zmieniać twojego gulaszu. Żegnaj, Kasiu. S N. Świat zawirował. Ojciec pracował z nią, nauczył się receptury. Ale dlaczego tajemnica? Wiśniewski westchnął głębiej, oczy pociemniały. Nie tylko nauczył. Byli zakochani. Twoja matka.
Nie, przepraszam. Katarzyna kochała twojego ojca, planowali wspólny lokal. Ale on ją zdradził. Spotkał inną twoją matkę i porzucił Katarzynę, zabierając jej receptury jako w pożyczkę. Ona załamała się, wyjechała do Warszawy, wyszła za mąż bez miłości, urodziła mnie. Ale trauma ją zżerała. Umarła młodo, a ja dorastałem z jej opowieściami o zdradzie, o utraconej miłości i skradzionym śnie. Stałem się krytykiem, by szukać takich miejsc, niszczyć tych, co kradną duszę przez jedzenie. Szukałem tej receptury latami, by zemścić się za matkę. Słowa uderzyły jak nóż. Ojciec zdrajca? Ten, co nauczył mnie honoru. Milczałem, ból dławił gardło. Zdrada i lęk, cisza to wszystko w moim gulaszu. Dlaczego mi mówisz? Wyszeptałem. Bo jesteś niewinny, ale nosisz jego grzech. Ta zamieć. To przeznaczenie. Mogę zniszczyć cię recenzją, jak planowałem. Ale widząc cię, widzę siebie syna zdradzonego. Noc ciągnęła się jak rana. Wiśniewski jadł dalej, łzy mieszały się z gulaszem. Opowiadał o matce, jak śpiewała przy krojeniu warzyw, jak wierzyła, że karmienie to miłość. Ale zdrada ojca złamała ją, milczała o bólu, aż zżarł ją od środka. Ja mówiłem o ojcu, uparty, lojalny, pracował siedem dni w tygodniu, umarł w kuchni. Ale teraz widziałem cień przysięga, by nie zmieniać menu, nie była o tradycji. To było pokuta za kradzież, za złamane serce. Milczałem, dusząc gniew. Zdrada ojca kosztowała życie Katarzyny, a mnie iluzję ojca bohatera. Czułem, jak coś we mnie pęka. Co zrobisz? Spytał. Nie wiem. Ale nie zniosę tej ciszy dłużej. Trzy dni później, po ustąpieniu zamieci, Wiśniewski wrócił do Warszawy. Dzwonił, napisałem esej. Nie recenzję, oskarżenie. O zdradzie, o skradzionych recepturach, o cenie milczenia. Wyślę ci, zanim opublikuję. Tekst przyszedł, gulasz zdrady, jak jedna receptura zniszczyła dwie rodziny. Opisał zamieć, łzy nad gulaszem, odkrycie zdjęcia. Ale nie gloryfikował, oskarżał mojego ojca o zdradę, o kradzież marzeń matki, o to, jak jego lojalność była maską winy. Pisał o traumie, jak milczenie Katarzyny zżerało ją, jak ja noszę ten ciężar. Nie publikuj, błagałem. To zbyt bolesne. Właśnie dlatego muszę. Zemsta za matkę nie słodka, ale sprawiedliwa. Ty też zasługujesz na prawdę, choć boli.
Esej ukazał się w Kuchni Polskiej i eksplodował. Ludzie pisali, zdrada w talerzu, knajpa zapełniła się ciekawskimi, ale nie klientami gapiami. Rachunki rosły, ale reputacja spadła, syn zdrajcy, szeptali. Milczałem, dusząc ból, ale w środku wrzało. Odkryłem listy ojca w szufladzie, przeprosiny do Katarzyny, nigdy nie wysłane. Zdradził ją dla mojej matki, bo bał się marzeń. To pchnęło mnie dalej zemsta. Nie na Wiśniewskim, ale na iluzji. Zamknąłem knajpę na tydzień, zmieniłem menu, dodałem majeranek jawnie, nazwałem danie gulasz Katarzyny. Ale to nie wystarczyło. Napisałem anonimowy list do prasy, oskarżając Wiśniewskiego o hipokryzję, bo sam milczał latami, szukając zemsty zamiast prawdy. Konflikt wybuchł. Wiśniewski odpowiedział publicznie, Jan Nowak chce zemsty? Niech wie, że cena jest wysoka. Jego kolejna recenzja zrównała moją knajpę z ziemią, miejsce skradzionych smaków, gdzie trauma podawana jest na talerzu. Klienci odeszli, długi przytłoczyły. Milczałem publicznie, ale w nocy płakałem nad zdradą ojca, nad moją własną. Spotkaliśmy się znów w Warszawie. Dlaczego? Spytałem. Bo milczenie nas zabijało. Zemsta nie leczy, tylko rani głębiej. Przyznał, matkę zabiła nie tylko zdrada, ale jego własna cisza, nie spytał o szczegóły, nie wybaczył. Ja też płaciłem, straciłem knajpę, przyjaciół, wiarę w rodzinę. W końcu, po miesiącach dramatu, zamknąłem Pod Dębem. Zemsta Wiśniewskiego zniszczyła mnie, ale moja jego reputację. Stał się krytykiem zemstowcem, stracił pracę. Spotkaliśmy się ostatni raz w kawiarni. Łzy w oczach obu. Cena wyboru milczeć czy mścić się. Oba bolą. Odeszliśmy w ciszy, z ranami, które nigdy nie zagoją. Zemsta nie była słodka, tylko gorzka jak majeranek bez miłości. A gulasz? Gotuję go sam, w małym mieszkaniu, wspominając zdradę, która kosztowała nas wszystko.